This is it! Get 'em!
Witam was wszystkich serdecznie, z tej strony Bolver sto i zaczynamy nasz kolejny odcinek Zagrajmy w The Longest Journey, najdłuższa podróż. Jest to chyba trzydziesty dziewiąty odcinek, jak mniemam. Sprawdźmy na zegarek. Okej, wiemy, o której mam zakończyć. Więc teraz przeczytajmy tą książkę, którą w ostatnim odcinku przyniósł mi. To już czytałem.
Już skończyłaś? Pozwól, że odniosę tę księgę z powrotem.
Czyli co, to już wszystkie książki, jakie były? Trochę mało, ale dowiedzieliśmy się ostatnim razem, gdzie mamy popłynąć. Więc chyba o to tylko chodziło. Więc wyłazimy stąd.
To okrągłe wgłębienie szerokości smoka wskazuje dokładnie na środek podłogi.
Okej. Wyjście. Wyłazimy stąd. Do miasta. Okej, gdzie możemy iść? A, przystań.
Witaj.
Aha.
Czy wiesz, gdzie leży Alezja?
Raj wakacyjny pradawnych Dolmarii? Oczywiście.
Jak się tam dostać?
Wyspa leży w pobliżu atolu Bristan, ale statki z Markurii rzadko pływają bezpośrednio do Bristanu.
Możesz mnie zabrać na swoim statku do Gin?
Pomysł masz całkiem niezły, ale będą z nim trzy problemy. Po pierwsze, nie ma wiatru, więc nie możemy pożeglować na południe. Po drugie, kilka tygodni temu straciłem nawigatora i jeszcze nie znalazłem nikogo, kto by go zastąpił. A po trzecie, jesteś kobietą, a na pokład Białego Smoka kobiet nie wpuszczamy.
Czy to podejście nie jest czasem trochę seksistowskie?
Właśnie seks mnie w tym martwi, zwłaszcza że przez miesiąc byłabyś jedyną kobietą na statku pełnym mężczyzn.
Nie chodziło mi o seks, tylko o dyskryminację.
Jestem żeglarzem, dziewczyno. Czego ode mnie oczekujesz? Dobrych manier w łóżku?
A, ale naprawdę bardzo mi zależy, abyś mnie...
Ale naprawdę bardzo mi zależy, żebyś mnie zabrał do Gin.
Wybacz, nic z tego.
Do widzenia.
Okej, a może... Nie, to na niego nie podziała. Okej. Więc najpierw do małej przystani.
Bałabym się gdziekolwiek tym wypłynąć. Bardziej przypomina mi to zabawkową łódkę dla dzieci. To tylko nieciekawa skrzynia, do której ktoś zapomniał włożyć skarby.
Zobaczmy, czy...
Witaj ponownie, starcze.
Hmm? A, a, to ty.
Może on mnie zabierze.
Wiesz coś o Alezji?
A no, kto nie słyszał o tej przerażającej wyspie?
Jest przerażająca. Dlaczego?
Bo, bo, bo tam mieszkają kanibale.
Pewnie nie wiesz nic o Alezji, prawda?
A nie, nie wiem.
Nie wiesz może, jak można się zabrać na statek płynący na południe?
A no, za pieniądze można zrobić wszystko, jak mawiała moja ukochana żona. <laughs> No i uciekła z bogatym kupcem. Ech, kobiety. Od tego czasu nie zaufałem żadnej, której wcześniej nie zapłaciłem.
Nie mam zbyt dużo pieniędzy.
No to masz problem. Chyba że...
Potrzebuję pieniędzy, żeby wsiąść na statek, chyba że...
Chyba że powołam się na dług wdzięczności i poproszę kapitana Horatio Nebeweja, który wypływa do G N, jak tylko zerwie się wiatr.
Jaki dług wdzięczności?
Ach, to stare czasy. Kiedyś, kiedy jeszcze byłem jego kapitanem, wyświadczyłem mu przysługę.
Opowiedz mi coś jeszcze.
Nie!
Nie ma sprawy, złociutka, z przyjemnością.
Nie! Nie!
Jaką historię chciałabyś teraz usłyszeć?
Shit. Oh shit.
Mam już dosyć opowieści jak na jeden dzień.
Powiesz mi, jak będziesz jeszcze chciała coś usłyszeć, co?
A czy poprosiłbyś kapitana Nebewaja, gdybym odzyskała dla ciebie twojego ptaka?
Ano, wszystko bym zrobił, żeby tylko odzyskać swojego przyjaciela. Umowa stoi.
I mam, widzicie, zaświeciło nam się tutaj.
Do zobaczenia.
I wiemy,
<laughs> Jak wcześniej nie umrę.
Okej, no. No, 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 no. Okej. Idziemy tam, przejdźmy do miasta. Miasto. Ciśnij, ciśnij, ciśnij. Okej, wiemy już, e, co musimy zrobić. Musimy zdobyć ptaka. Tak. Wam też się to wydaje dość dziwne. Eee, cóż. Okej, musimy iść na targ. Wait a second, wait a second, wait a second. Jeszcze przejdziemy się do e, tutaj oberża. Może znajdę wreszcie ją. Ale widzę, że nie. Okej. Ha. Go można oszukać tylko w sposób, jeśli by miał jakiś jakąś rzecz.
W świecie bez ekranu.
Okej.
Czy zaniosłaś już przesyłkę do Tunlujek w oberży podróżnik?
Oj, całkiem o tym zapomniałam.
Na równowagę.
Okej, przewinąłem to.
Mówiący ptak! Ten gość zajmuje się grą w kubki.
Ha.
Zastanawiam się, czy to ma być ktoś konkretny, czy po prostu
Ha, jakby tutaj go oszukać.
gra w kubki.
Zobaczmy, zagadajmy z nim.
Co powiesz na grę w kubki?
Panie
W porządku, zaczynajmy.
<laughs> A wyłóż tylko kasę, to znaczy postaw coś i gra się rozpocznie.
Okej.
Spróbuję jeszcze raz.
Nie spuszczaj kubka z oczu! Teraz musisz zgadnąć, pod którym kubkiem znajduje się moneta. Jeśli ci się uda, wygrywasz następną monetę. Trzy wygrane z rzędu i nagroda będzie twoja.
A. Kubki są identyczne, ale coś mi się wydaje, że wszystkie kubki są puste. A, może coś trzeba zrobić jeszcze. Nie. O!
Hej, ten kubek się poruszył. Nic się nie stało. Nic się nie stało. Nic się nie stało. Nic się nie stało.
O. A może flecik?
To ten! Na pewno!
E, ech, to... E, dobry kubek, ale to... E, użyłaś magii, prawda? Użyłaś magicznej różdżki.
Terefere. Amulet się nie zaświecił, prawda?
I, nie, nie, ale, ale, ale to niemożliwe.
Ponieważ sam pan używa magii. Ponieważ nikt nie może wygrać w pańskiej grze. Na takich jak pan, proszę pana, mówi się hochsztapler.
C- co? Jestem oburzony, jestem, jestem oburzony!
Nieważne. Chcę moją nagrodę.
Nagrodę? Nie dostaje się nagrody za jedną wygraną, a szczególnie za oszustwa, panienko.
Mam wezwać straż miejską? Żądam mojej nagrody.
Ach, na Boga hazardu! Masz, bierz to i zostaw mnie w spokoju.
Okej.
Kalkulator? Skąd pan go ma?
O, nie wiem. Wygrałem go od jakiegoś faceta, który dostał go od kogoś, kto podobno był w Stark. Jest bezwart, to znaczy bezcenna pamiątka z tajemniczego i złudnego świata logiki. A teraz, czy możesz zostawić mnie w spokoju? Pozwól zagrać innym, dobrze?
Gówno, kuźwa.
Dziwne. To archaiczny kalkulator. Podobnych używano chyba w czasach elżbietańskich.
Okej, nie mogę z tym nic zrobić. Ale mogę znów zagrać.
Chcę znowu zagrać?
Nie, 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 paniusiu. Zabieraj to z mojego stołu.
Mam prawo do gry, nie korzystałam z magii.
Użyłaś tej magicznej różdżki. Jak dla mnie to magia.
Nie. To nauka, a nie magia. Nie ma tu żadnego znaku nauka zabroniona, czyż nie?
Słuchaj, czego ode mnie chcesz?
Chcę zagrać.
Wybacz, paniusiu, ale ta magiczna różdżka wyłączy mnie z interesu. Prędzej zamknę budę na resztę dnia, niż dam ci zagrać jeszcze raz.
Chcę znowu zagrać.
Puścisz mnie z torbami tą swoją magiczną różdżką. O nie, przykro mi.
Mówiący ptak.
Nie rozmawiam z tobą, ty oszustko.
E, stój, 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 stój.
Mogę się z panem zamienić. Mój śrubok, moja magiczna różdżka za jedną z pańskich nagród. I zostawię pana w spokoju.
Gdzie tkwi haczyk?
Nie ma haczyka. Dostaje pan śrubok, moją magiczną różdżkę za jedną z egzotycznych nagród.
Hmm, zgoda, niech będzie. Jaką nagrodę wybierasz?
E,
Chcę mówiącego ptaka.
Tę obdartą kupę! <laughs> Ależ to doskonały wybór, panienko. Poczekaj chwilę, a zaraz ci go podam. Doskonały wybór. Naprawdę, naprawdę tak uważam.
Takie pytanie teraz zadam. Gdzie ona to schowała?
A więc jesteś ptak, co?
Jak ja jestem... Zaraz, zaraz. Przysłał cię po mnie ten dziadek?
Chyba tak. Mam na imię April.
O bogowie, czy nie ma stąd ucieczki? To znaczy nie lubię siedzieć w klatce, gapią się na mnie hazardziści, dzieci na mnie plują, ale to lepsze niż siedzenie przez cały czas w zamkniętej, cuchnącej skrzyni. Wielkie dzięki za ratunek, April.
Nie ma za co.
Nie, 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 chyba się nie rozumiemy. To sarkazm. Wiesz, co to sarkazm? Mówisz wspólną mową, no nie?
Nie, w sumie nie, mówię po angielsku.
Angielsku? Angielsku! Nie wiem, skąd pochodzisz, paniusiu, ale dziwna jesteś. Chodźmy już, dobra? Wszyscy myślą, że jak są ludźmi, to mogą rozkazywać ptakom. Ale mi zaimponowałaś, o pani.
Wybacz, ale obiecałam staruszkowi, że cię dla niego wygram. Potrzebuję jego pomocy, bardzo.
Tak? A więc co to za bardzo ważna sprawa, że jesteś gotowa poświęcić dla niej szczęście i dobro tego ptaka?
Los dwóch światów, miliardów ludzi oraz równowagi.
Tak? Tak? No to... Ach, nieważne.
Zawsze byłeś ptak. Czy masz jakieś imię?
Nie, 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 nie. Nie zawsze byłem ptak. Moje pełne nazwisko brzmi ten cholerny ptak. Usłyszałem je po raz pierwszy, o ile dobrze pamiętam, gdy miałem dwa tygodnie.
Naprawdę?
Ehm, nie. On tylko zamykał mnie w skrzyni i zapominał o mnie. A to równie straszne jak bicie, uwierz mi.
Przykro mi to słyszeć, ptaku. Wiesz co, gdybyś był mój, to bym cię nazywała Kruk.
Ale jestem tylko swój i nie życzę sobie... Kruk? Nazwałaś mnie Kruk? Mm, to całkiem ładne imię. Do tej pory słyszałem tylko epitety.
Nieważne. Chyba lepiej zaniosę cię do twojego pana, ptaku. Tęskni za tobą.
Tęskni tylko za kasą i hazardem.
To naprawdę nie moja sprawa. Przykro mi.
Tch, na pewno.
Ziup! I znowu go schowała. Okej, wyłazimy. Wynosimy się stąd. Eee, jeszcze raz. Choć, no nie, już odcinek jest w pewnym sensie za długi. Ale i tak przejdę jeszcze do oberży. Chyba tu, chyba to dopiero będę mieć gdzieś, gdzie, nie wiem, cholera wie. Okej. Stój. Ja tutaj zakończę odcinek w kolejnym odcinku. Zobaczymy, co się będzie działo. Oddam mu ptaka i tak dalej, i tak dalej. Więc komentujcie, subskrybujcie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hej!